Forteca na drzewie. To była. Wow.
Jest się dzień.
Wspominamy jak stare dziadki, to było rok temu.
No. Gdzieś tak. Styczeń.
No, bo gdzieś w styczniu zacząłem grać w Minecrafta.
No gdzieś nawet, no gdzieś z rok już będzie. Gdzieś koło 15, 16 może?
W dupę.
Gdzieś koło połowy.
No. Jakoś tak. Czekaj, wykopię ten węgiel. Tu. Dobra, to zabudujemy. No, przekopałem się na zewnątrz znowu. Ale był węgiel, więc mi go było szkoda.
Pieca tu gdzieś sobie trześniemy. Może być tu.
To myślę, że sobie czaśniemy łóżka 2.
Gdzie?
Takim. No tu w zagajniku będziemy spać.
A, okej. Alright.
O, jaki ma tu ładny widoczek, wow. Świetnie, świetnie. No.
To jest nasza prywatna przepalarnia. Do you like it?
Chyba palarnia.
Tu będzie jeszcze jeden.
Przynajmniej będzie jasno.
No. Zaraz to jeszcze.
Ty wziąłeś tam wszystko z dołu, czy nie?
Tak.
Aha, dobra. Okej.
No patrz, jaki full wypas. A gdzieś ty polazł?
A, jestem tu na dole.
A, okej.
Chyba jakieś chyba schody zrobię ze stone'a.
Jak masz taką chęć, to rób.
No, w miarę tak, żeby nam się schodziło jakoś.
Czekaj chwilę, muzykę coś tu muszę chyba wyciszyć. No.
Po co?
Albo miałem na 20 ustawione, 16, 20. Jakoś tak.
A, to i tak w tym sobie wyciszysz.
No ale żeby ciebie było dobrze słychać, nie? Oto kaman.
A, no tak, zapomniałem. Fakt, fakt, fakt.
Dobra. Piasek. I tutaj też piasek. I zaraz się na to będzie kręcić. O, dzień dobry.
Jak robię te schodki? Tak w dół, czy takie zakręcone? Chyba zakręcone, nie?
No, bo tutaj może postaw... Kurde. Wiesz co? Czekaj, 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 wiesz co?
Kobla.
Te schody, co właśnie zrobiłeś... A, zlikwiduj to.
No.
Już ci mówię co i jak.
Tu trzeba zrobić jeden poziom. Tu schody, tu schody, to jeszcze jedno trzeba wpuścić. I wtedy zrobimy... Czekaj, kobla sobie przeciągnę. Wtedy nam schody wyjdą w tym miejscu.
No.
Tak. I wtedy można je w dół ciągnąć. <clears throat> Tak?
No. Ale pojedyncze czy podwójne? Podwójne, nie? Podwójne.
Czekaj.
Czekam.
Podwójne, podwójne, bo po to robię takie zejście tutaj, nie?
Mhm.
O, widzisz, i to trzeba będzie jeszcze
Masz łopaty, to jedziesz.
przyciąć, no.
Czekaj, to myślę, że damy kobla, nie?
No, no, no. Tylko tutaj chcę właśnie zrobić tu, ok. <clears throat> Czekaj. O, dobra, tu schody, tu schody, tu schody. I to trzeba będzie przyciąć. <clears throat> Tak? Dobrze?
Tutaj kobla.
No. No to... Aha, no tak, tak. No tam nie ma tego.
No. No i tu. Tu. I tu.
Okej, czyli tak to wygląda.
No.
Tak. <clears throat> Kurde, mogliśmy to jedno dalej zrobić. No, bo wtedy puściłoby się tutaj ściankę z kobla.
Bo? A.
Przerabiamy?
Już pieprzyć. Nie ma sensu. To się puści tu jeszcze z kobla od tych, od schodów i już.
Dobra.
Na boku już. Nie ma sensu. Schody mają służyć do chodzenia, a nie do oglądania.
Jak to nie? W Minecrafcie wszystko jest do oglądania.
Oj tam, oj tam. O, woda, woda, woda.
<laughs> No właśnie.
Ty, tam jest jakaś jaskinia.
No.
Czekaj. Wbijaj tam.
No i to by było na tyle z tej jaskini.
Ły, lipa.
No ale jak będziemy potrzebować wody, to będziemy mieć przynajmniej.
Studnię sobie zrobimy.
A no, przebijemy się na dół.
Dobra, jest git.
No.
Jestem z siebie dumny. Działa, działa.
Działa. Spełnia swoje zadanie, także jest ok. Jeszcze drzwiczki trzeba zrobić. Czekaj, ja mam tylko jedno drewno, także ja nie zrobię, musisz ty zrobić. Uuu.
Drzwi raz.
Dobra, przetopiłeś trochę żelaza?
O, w końcu drzwi są naprawione w 1.1.
A co było z nimi?
No bo jak klikałeś lewe skrzydło, to się otwierało prawe.
Aha.
Żelazo jest tutaj. I szkło też. Dobra, ja szkło biorę.
A, dobra. O, fuck.
Tak.
Fuck. Dobra. A gdzie jest skrzynia?
Niepostawiona.
Postaw.
Już chwila.
Nawet byle gdzie, bo chcę zrzucić te itemy swoje. I pójdę poszukać owców.
O no.
Węgiel, to, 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 to i to.
A to właśnie, co myślisz o tym, żeby kogoś kiedyś tu później zaprosić czasem?
Można.
<clears throat> Na przykład? Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Tak myślałem.
Nie no, nie rozmyślałem, że kogo byśmy tu mogli zaprosić. Kotoś na pewno znajdzie, także...
Kotoś, tak?
Kotoś na pewno znajdzie. Jakiś kotuś. <laughs>
Kotuś? Może być.
No. Czarnego się zapisze, albo rudego dwa.
Rudego 2? Dawaj rudego.
No. Cholera wie, gdzie on jest.
Ups, spadło.
O! Dzień dobry, owce.
Masz owce?
B. Pewnie.
O, to git.
B.
Ja sobie w końcu siekierę może zrobię, co?
Ile na łóżko jedno? 3 sztuki, nie?
No.
No to mamy 6. Wystarczy.
Git.
Tarara. Uuu, kolejna jaskinia. Uuu, nice.
Oho.
Uuu.
Jak będziesz wracał, to daj znać.
Czekaj, zaraz.
No wiem właśnie, że to szybko nie będzie.
<laughs> Fajnie tu. Ja tutaj przyjdę i spenetruję tą dziurkę później. <laughs>
<laughs> Okej.
O, węgiel.
A to le parkour po drzewach robię, jak małpa.
Do małpy ci niedaleko, także...
Jak niedaleko, jak daleko jest dobry kawałek. Ogona mi brakuje i gołej dupy.
Banany wpierdzielasz, <laughs> także wiesz.
Nie, nie jem bananów. Uuu.
Ale frytki to by nie były złe.
No tak, banan do frytek to strasznie blisko, nie? To ja chcę zwykłe drewno, nie chcę tego ciemnego.
Podejrzewam, że po frytkach i bananie nie byłoby efektu parówek z sokiem.
Zapewne nie.
A tak w ogóle polecam każdemu hot dogi z sokiem jabłkowym.
O tak.
<laughs>
Testowane, sprawdźcie sobie efekt murowany.
Gdzie jest drewno? Nie ma drewna?
W domu?
No.
Nie.
Jest tylko jedno. O fo!
Zbieram. Zbieram właśnie.
O fo!
Nie fok, tylko zbieram.
Gdzie ty jesteś?
W lesie.
O, widzę cię.
Ja się będę musiał gdzie indziej wybrać, bo to drzewo mi się nie podoba.
O, nieważne, zrób tylko deski i mi daj.
Ile tych desków potrzebujesz?
6 sztuk. Znaczy, no, desek 6, 6, 6, 6. A!
O, fuck.
To były tylko 3.
Masz. No to wiesz, resztę musiałem dorobić, nie?
Okej.
O, tu jest jakaś dziura, to mi się nie podoba.
Dziuba.
Dziura.
Ararararam. A, fucking. Dobra.
Git. I like it, I like it.
A. Tonk. Tonk. Ha! Patrz, mamy łóżka.
Vera?
No, a jakie wiero, patrz, patrz, o.
O, błędy mi się wyskoczyły.
Właśnie mnie też, że zostałem zabity przez Endermana.
A to nie był błąd. To była najszczersza prawda.
Jak to? Przecież żyję.
O.
Jam żywotny.
Jan?
No, jad niezbędny. Piasek. Lawa.
Dobra. Zaczyna to jakoś wyglądać.
O, o, o. No nie tutaj. Szczerze to jeszcze u ciebie kota brakuje.
Teraz?
Tak, bo właśnie tam coś twój tata chyba robi i brzmi jakby, nie wiem, kota zarzynało, to jeszcze mówię, że kota tam brakuje. Miau, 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 miau.
No, na szczęście gnia darłby się na pewno.
No mamy szkło, no kurde, jak tutaj nam nabiera kolorów.
No, kolorów. Ciekawe, kto to budował, nie?
No właśnie, chyba ekipa remontowa.
Tak. Zbyszko i koledzy.
No. Dobra, to ja idę sobie tam do tej jaskini jeszcze. Dobranoc.
Gdzieś polazł? Idę z tobą.
No to chodź.
Ty? Fuck.
Co?
Padłem.
A, myślałem, że coś cię atakowało. A, ja też spadłem.